Szymon Marciniak, tak? Który wziął udział w imprezie organizowanej przez lidera Konfederacji Sławomira Mentzena i ma kłopoty. Słusznie ma kłopoty?
E, tak, bardzo się cieszę z tego, że taka sytuacja ma miejsce.
Jej ekscelencja Joanna Mucha, jak przystało na przedstawicielkę partii centrowej, najpierw powiedziała, że dobrze, że sędzia Marciniak miał kłopoty, potem powiedziała, że jednak nie jest dobrze. Pan Szymon Hołownia powiedział, że bardzo dobrze, że się zainteresowano panem Marciniakiem. Potem powiedział, że jednak ponieważ to jest najlepszy sędzia, to powinien jednak sędziować. W sumie razem partia centrowa w całej okazałości. Natomiast pani Mucha powiedziała, że demokraci nie mają prawa rozmawiać z, nie, z niedemokratami. Otóż ta organizacja tych faszystów, która się nazywa Nigdy Więcej, ma tam na Facebooku napisane, napisane szanuj różnorodność. Ale rozumiem, że różnorodność polega na tym, że ma być demokracja. Jak ktoś nie jest za demokracją, to już taka różnorodność to już nie ma miejsca. I, a ja jestem za prawdziwą różnorodnością.